Na taśmie, nie?
Chyba tak. Szukamy, co tak śmierdzi. Tutaj zdiagnozowałem wyciek, bo tam jest na silikon to wszystko poskręcane w pompie i tu leje się o tu z tej pokrywki, bo myślałem, że może tutaj z tego, z dźwigienki, ale tutaj jest suchutko, bo wyczyściłem. I szukamy, co tak śmierdzi, co tak śmierdzi, a tutaj się kompresor klimatyzacji stanął. Trzeba pasek odciąć.
Mów Rosja.
Odetniemy go.
No.
Pasek.
A.
O.
No, no. No dobra.
Ty, to czyli...
No, na razie.
Czyli jak on się załączy, to śmierdzi.
No. Ale czynnik jest. Nie?
No musi być, skoro się włącza, ale to dziwne, że się zatarło. Podjeżdżam, będziemy podczepiali sadzarkę. Może się uda jutro już zrobić jakąś próbę z sadzarką.
To było zgasić, bo przecież trzeba stworzyć znaleźć.
Puścić może.
Co? Nie pasuje coś?
Żeby wskoczyło.
Samo wskoczy później jak podniesie.
Skoczę się tylko ten.
Bo tu się o śrubę zapiera, dlatego. Nie wskoczy.
Tutaj nie, tu się...
Tam jak? Masz luz jeszcze na zderzaku, czy nie?
Ten na zderzaku jest do końca.
No czyli trzeba wyjechać.
Nie, jest troszkę luzu.
No u mnie nie ma i tu nie ten, nie, nie wskoczy ci. O śrubę ci się nie opiera?
Nie.
Bo tu śruba jest.
Jest sprzęt zaparkowany. Zabieram chłopaków i wracamy.
Nie rzucaj, kurwa, chujałeś.
Nakładki. I kolejne nakładki do wymiany. Ścierają się w oczach.
Czekaj.
Przed chwilą Kuba rozładował, przyjechały korpusy do Magnuma. Dwa kolejne, także jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Są dostępne u mnie na sklepie. Wczoraj nam się udało podczepić sadzarkę i na tym się skończyło. Robiliśmy tą dziesiątkę z Czech, już jest uruchomiona. Może dzisiaj się uda podmienić ciągniki, zamiast Maksuma damy tamtą dziesiątkę. A teraz tutaj będę podłączał hydraulikę. Muszę podłączyć wszystkie przewody hydrauliczne do tej sadzarki. Dobrze się złożyło, bo zasilanie hydrauliki jest na trzy czwarte szybko złączki, a sygnałowy jest na trzy ósme, tak samo jak u mnie. Teraz to wszystko muszę zmywaczem wyczyścić, popodłączać.
No i odwiedziła nas Ania. Pokaż, co tam przyniosłaś. Chłopaki są w polu. Za bardzo nie ma miejsca, ale... Gofry?
Się wywaliło.
I co tu jeszcze jest? Dżem, tak?
Powidła.
Powidła, kurde, będą zadowoleni. Trzeba im to zawieźć na pole.
To są te kakaowe gofry. Nie wiem, czy ktoś ma uczulenie na kakao, raczej nie chyba, nie?
Kakaowe? Się okaże po dzisiejszym dniu.
Gorzej jak pracownika stracisz w takim czasie. No.
<coughs> Będzie wszystko twoja wina.
Jest z szesnaście chyba albo piętnaście. To chyba starczy, nie?
Starczy, bez problemu, nawet po dwa będzie.
No to smacznego.
To ja im to podrzucę.
Dobra.
Będę jechał, to im to zawiozę.
Tylko, wiesz co?
Dziękujemy bardzo mocno.
Albo dobra.
Co?
A nie, bo chciałam, żebyś nie zamykał, ale żeby nie spadły. Bo zaparują.
Żeby się nie zaparowały, no.
No, no ale to otworzysz.
Pewnie. Dzięki bardzo.
O. Dzień dobry.
Przywiozłem uczniowi śruby od lemierza, bo mu się lemierz urwał. A zaznaczyłeś to kamienia?
Tak, no.
Ale w ogóle nie ma śrub, czy łebki się obcięły?
Yy, czterech nie ma, a piąta jest.
Lemierz wytarty, pewnie i dlatego tak jest. A jak u ciebie, Maksum, grzeje się?
Nie, dobrze.
Dobrze, a jak dajesz mu dobrze, tak? Czy...
Z umiarem, nie? Ty jesteś
Bo już nie ma tych faz, znaczy zagłębień na te łebki, dlatego ten.
No nie, nie, nie.
Okulary załóż. No i powoli kończymy te pole. Pewnie nam się nie uda do końca tygodnia, ale mało co zostanie na następny tydzień, bo jeszcze trzeba zrobić tam poprzeczniak od y, asfaltu. Tam Sebastian już zamyka, chciałem do niego podjechać, ale nie ma możliwości, muszę na niego poczekać na poprzeczniaku. A Rosja tutaj uprawia następny zagon łączący. A przede mną chłopaki zbierają i zaraz tu Rosja będzie mógł przyjechać, też uprawiać i się przemieszczamy w tamtą stronę. A tam, gdzie jest już zarydlone, to chłopaki przerzucają. Tam dalej widać John Deere'a i Maxuma. Tak, tak, przejściówkę potrzebuję, no. Dobra, dobra, fajnie.
No i tak to wychodzi na łączeniach. Ostatni przejazd zamykający. Będziemy zakładali nową sprężarkę klimatyzacji. Wyciągnij. Zobaczymy, jak ona się spisze. Pierwszy raz tego producenta montujemy. Oczywiście jest dostępna u nas. Przyjechały sadzeniaki, Kuba właśnie rozładowuje. Wczoraj uruchomiliśmy Czecha. Wyprowadziłem mu tutaj L S z tyłu. Z tym, że nie mam takiego mocowania jeszcze na szybko złączki, bo to na szybko. Na razie tak to będzie miał. Tu się przywiąże. Bo to wiadomo, jeszcze dużo poprawek. Na razie jest tylko to zrobione tak. Wymieniony olej. Wymieniony wymiennik. Przepłukany układ chłodzenia. Z tym, że jeszcze będziemy musieli go przepłukać. Nowe filtry. Tam trochę pousuwane wycieki. I usunąłem wyciek tutaj również z tej pompy. Odkręciłem tutaj ten dekielek, wyczyściłem silikon, założyłem nowy o-ring, dobrałem, zakręciłem i widać, że jest sucho. Nowy kompresor klimatyzacji zamontowany, nabity czynnik. Trzeba tylko jeszcze zabrać tą folię, bo rozgrzewaliśmy go. I zmniejszyć skręt, żeby koła nie obcierały o grilla, bo jest zmniejszony rozstaw. I zaraz pojedziemy na pole, zobaczymy, czy on się będzie mieścił do zagonów, jak to będzie wyglądało. Taki, taki szybki serwis, tu trzeba jeszcze te węże powymieniać, ale to jak będziemy następnym razem płukać układ, to, to, się to, to się to wymieni. Jeszcze trzybolcowe gniazdo zamontować, żeby można było podłączyć maszynę i będzie gotowe. Czerwony zbiera kamienie. Z rana mamy problem z łożyskiem, właśnie jadę, bo jest rozwalone łożysko na wale napędowym dolnym od taśmy. Zaraz zadziałamy i to wymienimy. To całe szczęście, że od tej strony, nie od napędu, to będzie mniej roboty. Dobra, rozbieramy.
To trzeba postawić ją. Postawić ją i tu zeprzeć tam.
Dobrze będzie, tak. Trzeba to wrócić. I tak już. Daj jeszcze kawałek do góry. Dobra.
Na dół, powolutku. Dobra! Podparło, jest dobrze. Zluzowało się, elegancko. Dobrze jest, gaś! Idealnie. Teraz tylko ściągaczem to ściągnąć. A nie chcę zejść, to blachę trzeba. Dobra. A tu jest bez pierścienia. Czy z pierścieniem to jest?
No to też obudowy powinien być do, do smarowania, nie?
Z pierścieniem.
Powinien mieć kawałek.
Tam się nie założy ściągacza może. Zaraz zobaczymy. Może dwuramienny? Nie, to trzeba będzie rozciąć.
Aha, bo nie ma.
Myślę, że bez cięcia się nie obejdzie.
No.
Nie, on podejść podejdzie, tylko czy... To mało ściągnie.
Nie ma te, a, skoku nie ma takiego. Dużego, żeby...
Nie ma jak. Mać tam przecież.
Nie, nie, to... Jak się ma trzymać, to się sam będzie trzymał. Nie, no nie wierzę. Zobacz, jaka prosta sprawa.
No.
Jak w książce.
Jeszcze. Ruda nie zaspawała.
No.
To idzie.
Nieraz to nie idzie, nie?
Nie, no to aż jestem w szoku.
No, wiesz, on w ziemi nie idzie, tu w miarę czysto jest.
Tak. Niezapieczone, nie?
No. To wiesz, ziemia na nim leżała, potem deszcz by popadał. I tam ruda.
No ale zobacz, patrz jak poszło, nie?
Dobra. Udało się. Ładnie zeszło. Ściągaczy wziąłem kilka, bo tu miałem taki, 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 tu jeszcze hydrauliczny.
No.
Ale poszło tym naj, najmniejszym.
Jak nowy, nie ma żadnych, nie ma rdzy.
Teraz trzeba wyjąć tę obudowę tutaj łożyska. I łożyska mamy tutaj. To będzie chyba to. Nie, to nie to. To jest to. czterdzieści pięć średnica.
Myślę, że ten rozrzutnik gnoju, nie?
Dobra. Trzeba teraz wyjąć to.
Ale zobacz, patrz jak kiedyś.
Ja tu nie wejdzie.
Weź powiedz, żeby poszedł ci kamienie zbierać.
Dobra. Udało się wyjąć, teraz tylko wyczyścić tutaj szczotką drucianą i nowe łożysko zamontować.
No tam ma.
Wiesz, tu może jest inna ziemia, wiesz, ale jak tam...
Żeby glina nie było.
Nie zabrałem tylko tego filca, pewnie gdzieś jest na warsztacie. Ale to już złożymy tak. Teraz którą stroną? Tą na zewnątrz. No i łożysko zamontowane.
Ja widzę, jak tego to przyjeżdżasz, to...
No zwalniam, zwalniam, żeby się tam nie napełniło, żeby ruszyło.
Ale nieraz to aż za szybko leci.
Co? Muszę, jak idzie czysty kamień, żeby one za długo na tej taśmie nie były. Nie turlało się tylko. Jeśli idzie sam kamień, to prawie na maksa puściłem, bo szybko podawała.
Normalnie naprawa książkowa.
Tylko sobie teraz to wbiłem i nie wyciągnę.
No.
Co? Tu trzeba będzie łapką podważyć. Gdzie ta łapka? W miarę luźno jest. Dobra, śruby. Tam trzecią.
Zatrzaskują sobie. To.
Tylko szczęście, że to jest od strony, gdzie nie ma napędu, bo jakby był napęd, to by już było dłużej, bo trzeba koło zębate zdjąć.
Tam jest ta mała. To.
Ten był z tyłu?
Nie, tu z przodu masz tym farbą tak zaznaczone jak ma być, nie?
Aha, tak.
Żeby dobrze się zam w zamknięcie trafiło.
Ale ziemia jest zdana.
No, wieje, zimno.
Gdzie ta dziewiętnastka masz? Dobra, możesz zapalić i podnieść, to tam deskę wyciągniemy.
A to Łukasz nie zabezpieczasz tego?
Zaraz zabezpieczymy. Dobra, jedna, druga. Sprawdzamy. Dobra. No daj do góry. Może
A ten pierścień i ten imbus zakładamy, czy?
Tak, ale to już jak opuścimy.
Aha.
Ten nowy jest.
Tak.
Dobra. Daj na dół teraz. Tylko nam zostało jeszcze zabezpieczyć. To jest na mimośrodzie takie tutaj jest wycięcie. I w ten sposób się łożysko blokuje na tym. Na wałku. I tutaj później trzeba wkręcić śrubę od góry. Na imbusa. Masz tego imbusa?
Mam, mam.
Ale nie, imbusa, bo tam jest ten.
Aha, a bo to nowe.
To to dzwoni. Co tam? Ja po zaraz będę. No. Dobra. I naprawione. No i dobra, narzędzia pozbierane. Maszyna naprawiona. Może jechać. Wszystko się kręci. Tutaj też kamienie leżą do pozbierania. Naprawione, ale jestem w szoku, że tak ładnie szybko poszło, że ten pierścień tak fajnie tym ściągaczem udało się zdemontować, bo zazwyczaj jest tak, że bez cięcia, bez grzania nie idzie, bo to jest zapieczone, a tutaj elegancko poszło. Jeszcze to szczęście, że od strony, gdzie nie ma napędu, bo to też przyspieszyło pracę. Te łożyska nie były robione, bo to jest ten odkamieniacz, który kupiliśmy w ostatniej chwili. Tu były tylko pierwsze wałki przejrzane. Tak, pierwsze wałki i góra w ogóle nie była robiona, także mogło to się zdarzyć. Ale warto jednak wymieniać sobie łożyska po prostu profilaktycznie. Tak jak w tym przypadku, gdzie maszyny też nie znamy, bo nie wiemy, jak ona długo, kiedy były ostatni raz wymieniane, jak długo na tych łożyskach pracowała, to wtedy sobie można wymienić, bo tak jak u nas na przykład co dwa trzy sezony sobie wymieniamy i to jest troszkę inaczej, bo już wiemy, że było to robione. A w przypadku zakupu maszyny kolejnej, gdzie nie znamy historii, to warto sobie to wszystko jednak przejrzeć. Ale wiadomo, wszystkiego się nie przewidzi. A ja jadę, bo dzisiaj mamy zrobić próbę sadzarką. Chcemy wjechać na sadzarką tak po prostu bez sadzeniaków, zobaczyć, jak to wszystko się będzie prowadziło, jak to będzie formowało te redliny, także chcę to dzisiaj zrobić. Wczoraj mieliśmy problemy z podłączeniem, ale już jest to ogarnięte na miejscu, pokażę, o co tam w ogóle chodzi. Ekspresowa naprawa, łożysko ściągaczem zeszło.
Olej miałeś wziąć, nie wziąłeś, nie?
No łebka nie było, został w samochodzie.
Nie, no sprawdzałeś tu w traktorze teraz.
Tak?
Może do piątki dałeś bańki, tak?
A, no. I co? Zeszło znowu?
No tam było.
I wy, wybiłeś te sworznie?
No koło ściągnęliśmy.
Z tamtej strony też?
Tak. Z tamtej strony to bez zdjęcia koła byś nie ściągnął. Tutaj to bez zdjęcia koła zrobiłem, ale tam to...
No. No.
No i dobrze. I Czech jedzie do tego, do odkamieniacza. W lewo jest do niego?
Co?
Korek w lewo.
Taki wiesz, tylko ta góra, nie? Plastiku nie ma.
No można było z tamtego wziąć. Czech gotowy do wyjazdu. Coś tu leci? Leci z niego?
Tak, kapie.
Co kapie?
Jest olej kapie, ale...
Olej czy jest silnik? Co masz?
Mam, no. Tu mi wpadło. Na sam dół poleciało. I za to teraz złapałem ciach i wyciągnąłem.
To jest bryloczek do tankowania, do systemu tankowania. Każdy pojazd ma taki bryloczek i wtedy można uruchomić ten system tankowania. I Czech jeździ. Co? Co gaśnie?
No włączone, nie?
Światła są.
Gdzie?
A przecież wczoraj były. A więcej? Robocze są. Robocze są, najważniejsze. Podjadę bliżej pod warsztat, bo tak, muszę zrobić końcówkę wałka, wymienić. Tutaj jeszcze trzeba zrobić te nakładki na rydełka, żeby było szerzej. No i dołożyć obciążniki. No i po tym trzeba będzie jechać na pole, zrobić próbę. O. Przejedziemy. A jeszcze muszę ten joystick przymocować tutaj. Taki jest plan. Tu będzie pasował. To będzie tak. Ręczny piszczy. To będzie tak i to sobie zamocujemy tutaj. I nie będzie przeszkadzało do biegów. Tak wygląda tutaj to z monitorami. Zaraz to uruchomię. Trzeba te kable jeszcze jakoś poukładać, żeby tak nie leżało.